Zaczynałem przypominać szkielet. Przy życiu utrzymywały mnie tygodniowe pączki. Były paliwem, które rozpalało szalony piec w moim umyśle. Nie pamiętałem, kiedy ostatnio widziałem słońce. Ciągle pracowałem na nocnej zmianie. Gdy zapadał zmrok, Nowy Jork przestawał przypominać miasto z piosenki Sinatry. Źle się działo nocą na ulicach mrocznego Nowego Jorku. Siedziałem w całodobowej knajpie, wlewając w siebie litry kawy, gdy dzięki wiadomości od B B znów znalazłem trop.
Co do diabła stało się na Roscoe Street? Max! Teraz mają mnie na celowniku, musimy o tym pogadać, ustalić jakiś plan działania. O drugiej trzydzieści w garażu Q R Communication.
Im dłużej myślałem o śmierci Alexa, tym bardziej wyglądało to na zdradę. Mogłem się domyślić. B B mnie sprzedał, a teraz chciał dokończyć robotę. Garaż wyglądał na wymarły. B B przyszedł w szytym na miarę garniturze, ze złotym zegarkiem i spinkami do mankietów. Gliniarza zwykle nie stać na coś takiego.
Maksiu!
Aż ociekał słodyczą, był winny jak diabli. Co właściwie oznacza B B? Bezwzględne bydle.
No już, nie bądź taki, zapal sobie cygaro.
Nie palę.
Max, nawet nie masz pojęcia, w jak wielkie gówno wdepnąłeś. Ogromne, nie masz pojęcia.
Chyba jednak jesteś sprzedajnym gliną, który wystawił swojego partnera. Tak samo jak tych bandziorów w metrze. Założę się, że z Aleksem było tak samo. Traktowałeś to jak osobistą zemstę.
Nie wygrasz tego, Max.
Nie, ale mogę się upewnić, że ty też nie. B B okazał się kolejnym wrednym typem. Skorumpowany glina, tchórzliwy tak, że wolał nasłać na mnie swoich zbirów, aby wykonali mokrą robotę za niego.
Max Payne!
Docierają do nas meldunki o pożarze w rezydencji Westchester, która należy do Angelo Punchinello, rzekomego ojca rodziny mafijnej Punchinello. Wbrew wcześniejszym oświadczeniom policja twierdzi, że Max Payne nadal znajduje się na wolności, kontynuując krucjatę przeciwko mafii. Jemu też przypisuje się to podpalenie.
Nie przypominam sobie, żebym coś podpalał, chociaż pamiętam płomienie.
Max Payne! Maksiu, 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 wystaw głowę z kryjówki, wiesz? Naprawdę nie znoszę ludzi, którzy nie akceptują tego, co nieuchronne. Nie robią tego, co mądre.
Automat zaczął dzwonić. Tak?
Max Payne?
A co ci do tego?
Mówi Alfred Woodward. Mogę ci podać nazwisko twojego przeciwnika. Natychmiast przyjdź do budynku Asgard. Czekamy na ciebie.